Comment ça va?
Ça va, et toi?
Ça va.
Piękny film. Wzruszający.
Bardzo.
A ty z kim byś był po mojej śmierci?
Nie wiem. Chyba bym się kompletnie rozleciał. Chyba z nikim bym już nie był w stanie być. A ty?
A ja bym była z Wojtkiem. Oj, Pysiu, oczywiście też bym z nikim nie była.
Z Wojtkiem? Co to jest w ogóle za kandydat na męża? Przecież on nawet porządnej pracy nie ma.
A, dobra, myślałam, że mówisz na poważnie.
No śmiertelnie poważnie. Jak ty to sobie wyobrażasz? Przecież on jest aktorem.
Co?
No z czego on was utrzyma? Z tych swoich rulek? Miejsce artysty jest w galerii albo w teatrze, a nie w czyimś mieszkaniu.
Ale ja jestem artystką, a zarabiam więcej niż ty w korpo.
A ty jesteś genialną malarką, a nie jakimś podrzędnym aktorzyną.
Ale co ty się tak czepiasz tego Wojtka? Przecież to jest twój przyjaciel.
I niech tak zostanie. No. A nie się wpycha w rolę mojego szwagra? Jak się mówi na męża żony swojej?
Nie jesteśmy małżeństwem.
Przyszłej żony.
Wtedy nie będziemy już małżeństwem.
No to przyszłej byłej, no nieważne. Posłuchaj. Nie zawsze będę na tym świecie.
No to jest...
Proszę cię. Chcę mieć pewność, że gdy mnie zabraknie, to będzie miał się kto tobą zaopiekować. Uważam, że powinnaś być z Grześkiem.
Z Grześkiem? Przecież ty go nie cierpisz.
Ale jest programistą. Ma dobrą pensję i stabilne zatrudnienie.
O, ale romantycznie, super. Marzenie każdej dziewczyny.
Musisz myśleć długofalowo. Dziewczyny może nie, ale wdowy?
Dlaczego ty nigdy nie możesz patrzeć na to, czego ja chcę? Wojtek jest przystojny, spontaniczny, zabawny.
No jeżeli to jest coś, czego oczekujesz po drugim mężu, no to gratuluję.
Świat się zmienia, okej? Wtedy będą inne czasy.
I tak zrobisz jak chcesz. Ja po prostu chcę, żebyś była szczęśliwa. Jak to ma być z Wojtkiem, to niech tak będzie. Ale będę miał na niego oko.
Dobrze.
Wpędzisz mnie tym małżeństwem do grobu.
Wpędzisz mnie tym zgonem w małżeństwo.
No i rozumiesz, ja wracam, jestem już w domu, ale no jestem bezpieczny, nie? Idę ciemno, jest. I nagle BUM! Walnąłem w drzwi. Wszedłem prosto na drzwi, w ten sposób, no nie idealnie. Więc teraz już wiem i chodzę tak.
Wojtek, powiedzmy, że umieram. Jakie ty masz plany wobec mojej Judyty?